Szczęść Boże. Właśnie wróciłem, bo napełniałem sobie wodę. Mam dwie butelki, także może je schowam najpierw do lodówki. I jak napełniłem sobie wodę, to poszedłem sobie jeszcze zamówić kawkę. Podwójne espresso Taobin i to kosztuje około trzy złote. I ja sobie to zamawiam, jak nie mam tych monet dziesięciobatowych, bo potrzebuję je do zrobienia prania. Nie wiem, czy dzisiaj mi się będzie chciało, czy jutro, ale muszę iść zrobić pranie. Nie potrzebuję suszarki, bo robię rzeczy takie zwyczajne, nie piorę y, pościeli, także to nie musi być suche, więc wystarczy mi na pranie. No i przy okazji sobie kupię. Ja na początku zawsze rozmieniałem te pieniądze y, jakby w recepcji, w takim biurze, nie wiem jak to nazwać. Tam rozmieniałem zawsze stówę i oni mi dawali wtedy dziesięć minut. Niby ma to sens, bo nic jakby nie marnuję, ale picie kawki podwójne, pyszne espresso bardzo y, mi odpowiada, <laughs> a przy okazji dostaję te monety. Przy okazji mam okazję, żeby kupić sobie kawkę, a kawkę potrzebuję, <laughs> ponieważ noc praktycznie nieprzespana. Ja w ogóle tą kawkę teraz czekam, aż ona ostygnie i ja sobie do tego podwójnego espresso dodaję chyba kostek lodu, kurczę, nie mam. Ale dodam sobie mleko i po prostu zimną wodę i robię sobie taką kawkę mrożoną z takiego podwójnego espresso. Ja teoretycznie mogę wypić, bo ona nie, w ogóle nie jest kwaśna, ta kawa jest bardzo pyszna do picia jako espresso, tylko że ja tak nie przepadam za espresso i mam wrażenie, że za szybko w, do krwiobiegu mi wpływa. Ja jeszcze dzisiaj kawki nie piłem. Godzina dziewiąta szesnaście. Może na początek, żeby ta historia dopięła się w całość, to ja Wam tutaj wstawię, może tu Wam wstawiam, proszę bardzo, co się działo, jakie filmiki <laughs> wysłałem do mojej siostry, no praktycznie w nocy, późnym wieczorem.
Ja pieprzę, ja chyba zdechnę. Czy ty widzisz, co to jest? Boże, nie widać w kamerze. Tu mi w lampie siedzi... Ja nie wiem, czy to jest karaluch wielki. Jak on się tam dostał? Ja pieprzę. Mu coś normalnie wystaje z tego, z tej lampy. I on się rusza co chwilę. Teraz się nie rusza na złość, Boże. O Boże! <laughs> Co to jest? Ja to tam psiknąłem tym takim sprayem wielkim. I chyba zdechło. Boże, jakie wielkie! Dobra, jeszcze raz psikam. Nie, nie rusza się już. Chryste Panie.
Sterczą mi w ogóle włosy, bo po spaniu jakoś te rogi jeszcze bardziej tutaj atakują. W ogóle to, co się dzieje tu na mojej skroni, te pryszczole, ja je po prostu wczoraj wyciskałem chyba z nerw. Tutaj widzę, że tak nie. Ale tu co się dzieje, bo ałała, takie bolesne. Wyciskałem ostro, chyba z nerw. <laughs> No ale wczoraj też zjadłem. Dobra, zaraz Wam powiem, co dalej z tą sytuacją karaluchową. Właściwie nic dalej, ale pokażę Wam. Wczoraj zamówiłem sobie chyba z tych nerw pizzę. Pyszna pizza. Tutaj jest pizzeria House of Pizza chyba się nazywa. Bo są różne pizzerie, ale ta jest bardzo pyszna. Ciasto można wybrać albo takie New York, takie grube, albo Neapolitana, czyli takie cieńsze, a grube brzegi puszyste. Pyszna pizza była. Się nażarłem <laughs> jak świnia i dzisiaj mnie dosyć boli brzuch, a chcę zrobić sobie makaron. Więc ja myślałem, że może na śniadanie ten makaron z truskawkami, ale jako że jest godzina dziewiąta, ja wypiję kawkę i myślę, muszę miniaturkę zrobić. I sobie zrobię ten makaron, ale później, a najpierw zjem po prostu papaję. Z sokiem z limonki sobie wycisnę i zjem sobie taką orzeźwiającą papaję na śniadanie, a jako taki obiad do kolację zrobię sobie wtedy ten makaron z truskawkami, ponieważ no nie jestem głodny. Tak się nażarłem wczoraj tą pizzą. Jest mi niedobrze, słabo, yy, bo teraz ten karaluch tam martwy siedzi w tej lampie, tak jak widzieliście, na, <laughs> ja pieprzę, Boże, mam krysią skórkę, ja pieprzę. W co ja się wpakowałem. W ogóle ja mam pytanie do władz i społeczeństwa. Jak ten karaluch do kurwy mać wszedł w tą lampę? I skąd on się wziął? Muszę wejść na krzesło, odkręcić tą lampę i karaluch po prostu na łeb mi zdechły wleci. Chyba się pożygam. Dobrze, że jeszcze kawy nie piłem. Wezmę ją do kuchni, bo tu jeszcze mi do kawy karaluch wleci. Ja wczoraj go... O, obiekt zgubiony. To jest ta lampa, wy ją teraz widzicie, tam w środku jest karaluch. Zakładam rękawice. Ja wczoraj tam psik... W ogóle myślałem, że jakieś spięcie elektryczne będzie, <laughs> ponieważ ja debil, lampa była włączona, a ja zacząłem psikać sprayem. I mogę, po... nie wiem, czy, czy jest sens polecać, ale może pokażę wam ten spray, bo może wam się przyda. Mieszkacie może gdzieś w Azji i macie karaluchy w lampach, <laughs> to macie tutaj taki z rurką. Ja sobie go wcześniej kupiłem na te takie moje tam insekty łóżkowe. No i on działa na właśnie na karaluchy, jakieś no różne rzeczy. Bardzo mocny, głowa boli od tego, także musiałem wyjść, po prostu wyjść z siebie i obok stanąć. Wziąłem i tym bolcem tak jakby uchyliłem rąbka tajemnicy lampowej i tam wpsikałem tą lampę. Myślałem, że mi, bo tam żarówka jest taki halogen, zresztą ja dzisiaj odkręcę, to wam pokażę. To jest taki, myślę, że to w ogóle dużo prądu pożera, bo to jest normalnie halogen taki, co się kiedyś sto lat temu w Polsce używało, już chyba teraz się nie używa, nie wiem, czy Unia ich zabroniła, czy one ogólnie są niezdrowe, czy są kosztowne, nie wiem co, ale nie widzę, nie widuję halogenów teraz. No i psiknąłem tym i zdech. Mam nadzieję, <laughs> że nie śpi, bo nie rusza się, także najgorzej jak śpi, ale ja zapaliłem teraz, halo, ja zapaliłem teraz lampę i on, no nie ruszał się, Boże, ja pieprzę. On w ogóle jest wielki. Dobra, no trudno, no co, high life, Thai life, chciałem to, mam Thai life. Dobrze, jeszcze raz zapalę, zobaczę, czy się tam nie rusza. Ja teoretycznie mogę go tam zostawić. No ale jak to wygląda, <laughs> w sumie jak element ozdobny, to może go jednak zostawię. Może wam pokażę jeszcze aparatem, bo nie wiem, czy, czy telefonem było dobrze go widać.
Czy to widać? Hmm. Tutaj chyba ja nie mogę zbytnio przybliżać, a nie mogę trochę przybliżyć Wam. O proszę, jaki obiekt sobie tutaj widzicie? Ten halogen tak miga jakby. I karaluch.
Pani akurat sprząta na korytarzu. Może ją poproszę, żeby mi tego karalucha sprzątnęła. Zapłacę jej. Ale ona pewnie ma z nimi częściej do czynienia niż ja. To jest mój pierwszy karaluch. W sensie nie, no dobra, jak byłem gdzieś tam w jakichś ciepłych krajach, no to czasem się widywało. Nawet tu widziałem karalucha. Po deszczu poszedłem też chyba, pamiętam, chyba butlę napełnić z wodą i on sobie biegał po chodniku. Ale to było, wiecie, na parterze, na zewnątrz, nie nawet w obiekcie, tylko na zewnątrz. I był dosyć duży i nie wiem, czy taki, ale kurczę, jak on tam wszedł, czy tu jest jaka... Ja nie mam pojęcia, ja muszę odkręcić tą żarówkę jeszcze. Aha, muszę, nie mogę z rękawiczką, a nie mogę chyba. Bo może w tej lampie w środku jest jakaś dziura? Zaraz się temu przyjrzę, ale jest mi niedobrze. Mam normalnie gęsią skórkę, bo mnie to dosyć obrzydza. Nie będę tutaj ukrywać, że to nie jest ogromny plus.
Będzie dobrze. Mam nadzieję, że się nie mylę.
Wezmę krzesło. Ja... Dobrze, on jest zdechły, to jest... Już jest, wiecie. No on wygląda strasznie.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Może ja go jednak tam zostawię. <laughs> Jeszcze mi na łóżko zleci. Nie, no postaram się jakoś... No chciałem, nie? Chciałem takie Exo, Exotic Paradise owocowy fresh, karaluchowy fresh. Jeszcze jakby to było coś małego, mucha. <laughs> No dobra, mucha to nie. Ale jakiś taki malu, malutki karaluszek, ale on jest po prostu taki. Wiecie co, ja mam jakąś wizję, że ja odkręcę lampę, a tam jest jakaś dziura w tej po prostu w suficie i jakiś żywy karaluch wyleci. Może ja postukam w to, może zapalę najpierw jeszcze raz. No nic się nie rusza. Jeszcze postukam. Dobrze, odkręcam w takim razie. Ja pieprzę. Jeszcze tu przy mojej głowie jest ten karaluch z tej strony. To się odkręca i po prostu klosz wam spada. Także fajnie. <laughs> O Boże. No ja jestem pusia niestety, ale czy jest osoba, której naprawdę nie przeszkadzają karaluchy, która ich się nie brzydzi? Czy są takie osoby? Chyba te, co jedzą, jedzą te, te robale.
Nie mogę tego odkręcić z tym, ja nie chcę bez rękawic, fuj. Idzie czy nie idzie? Ja pieprzę. O Boże, dobra. O, o. Jak on tam wlazł? Tu nie ma żadnej dziury. No. Ja nie patrzę na niego, ale go wam pokażę. <laughs> Zaraz zdechnę. Fuj, to jest karaluch. Zdechnę. Ja po prostu zaraz tutaj zdechnę. Jak on tam wlazł, skąd on się wziął, ja nie mam pojęcia. Ja wam zaraz pokażę, jak to wygląda. <clears throat> Takie coś było w mojej lampie. Idę to wyrzucić. Gdzie ja mam to? Do kibla to wyrzucę. Boże! To jest karaluch chyba, nie? No ja nie wiem. O Boże, zdechnę. Czy on teraz wpuści się, że tak powiem, tam? Zobaczę, bo jeszcze na mnie wyskoczy. Dobra, nie ma go. Nie wiem, czy to widać, ale jestem cały mokry. Teraz sobie wyobraźcie, że ja spałem i jadłem pod tą lampą, a ten karaluch był w środku, co prawda już zdechły, bo ja psiknąłem. Ale to było niezapomniane <laughs> doświadczenie. Mam taką gęsią skórkę na nogach, wszystkie dosłownie włosy sterczą mi z obrzydzenia. Ja nie wiem, co to było. Czy to był karaluch? Widzieliście na nagraniu, także możecie, no może jesteście smakoszami albo znawcami, to możecie dać znać. I możecie też napisać, ja wam to pokażę, tą lampę, jak to tam weszło. To jest tak ściś... To, to ledwo mi weszła ta mała rurka, żeby to psiknąć. To jak to weszło? No jak to tam weszło? <laughs> Chryste, Panie. To może była jakaś, no nie, no ale co, mała larwa i ona tam rosła, dorastała, co ona, czym ona się ży... To jest niemożliwe. On musiał jakoś tam wejść, albo ona, nie wiem, czy to była płeć żeńska, czy męska, przepraszam bardzo, ale ja się nie przyglądałem częściom intymnym. Chowam te rękawiczki. Muszę teraz przykręcić jeszcze ten klosz. Jak to tam weszło? Ja wam to pokażę może, jak to wygląda. To mi możecie napisać, odpowiedzieć na pytanie, jak to tam weszło i co to było. Ja tu nie widzę żadnej dziury, ale wam pokażę tego halogena z ciekawości. Ciekawość świata będzie u was zaspokojona. To wygląda tak. Tu są jakieś takie dziurki, widzicie to? Ale nie, nie ma takiej wielkiej dziury. No chyba że to na środku, z którego kable wychodzą. Tam jest takie, może wam przybliżę. Na środku jest taka i tam te kable wychodzą. Może stamtąd? No kurczę, ja nie wiem naprawdę, czy to wyszło stąd, czy to weszło, ale tu dla wszystkich młodych widzów to jest lampa halogenowa, kiedyś popularna, teraz raczej już nie używana. Kolejne pytanie mam do Was. Jak to tam <laughs> weszło, kurwa?
Po prostu koszmar. Powiem Wam, wczoraj to był koszmar. Horror po prostu na żywo, bez kina. Ja nie, nie mam pojęcia. Nie mam. To jest tak ciasno, tutaj nic, yy, no nic by nie weszło. Nawet mucha tu, powiem Wam, nie wiem, czy by wleciała. Dobra, chyba się trzyma. Się tak spociłem, masakra. Ja w takim razie teraz yy, kawkę, ale jestem tak pobudzony, że może... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Niech ta kawa jeszcze tam leży, jeszcze nie mam chyba. Jak mi spadnie ciśnienie w gaciach, to wtedy napiję się kawki. A tymczasem sobie, nie wiem, powinienem iść chyba się rozejść, że tak powiem, ten stres nad morze, ale mam tutaj rzeczy do robienia. Jestem normalnie mokry. Chyba dzisiaj było jeszcze gorzej niż wczoraj, bo wczoraj tylko psikłem i to już przestało się ruszać. Ale dzisiaj jak miałem to wyjąć, wiecie co, ja, ja odpalę wiatrak, bo ja się tutaj ugotuję i, z, i klimę wezmę na dwadzieścia pięć, tak jak nigdy nie robię. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja wczoraj sobie leżę, bo wieczorkiem zawsze sobie już leżę. Leżałem sobie na łóżku, coś tam oglądałem na YouTubie. I słyszę jakieś takie właśnie uderzanie takie... I ja sobie myślę, to w tym filmie takie efekty dźwiękowe trzy D, że to słyszę jakby dookoła, wiecie. I zatrzymałem film. Nie, cisza. W sensie cisza była i w filmie, i tego dźwięku nie było słychać. Także pomyślałem, kurczę, no chyba to jest w tym filmie. I po chwili słyszę. Normalnie horror. I słyszę ten dźwięk. Nie wiedziałem, co to jest. I tak chodzę, szukam. Myślałem na początku, że może tu nie ma kaloryfera, ale właśnie to się wydawało jakby taki dźwięk, coś uderzane o kaloryfer. Mówię, skąd, co to w ogóle? Byłem i w łazience, i w kuchence, i nigdzie po prostu nic nie zauważyłem. No i tak stoję, patrzę. Dla mnie naturalne jest, że jak patrzę, no to patrzę dookoła, tak? Albo gdzieś na dole. Mi nawet do głowy nie przyszło, że ja mam patrzeć do góry. No ale jakoś mówię, dobra, może gdzieś to jest, wiecie, w rogu. Patrzę, a tam po prostu po lampie w środku lata coś, w sensie lata, chodzi z nogami i w ogóle wystawało mu z gęby z tej lampy taki jakieś odnóże, czy to jakiś był wąs. No po prostu koszmar. Chwała Ci, Panie, po prostu świeć nad moją duszą, <laughs> że ta rura była w tym sprayu, bo inaczej to ja nie wiem, jak ja bym to psiknął. To ja bym musiał to mocno otworzyć, on by wyleciał, a tak ta rurka tam ładnie se weszła, bo jakby to było po prostu na podłodze i by wyszedł z odpływu, dla mnie jest to logiczne, ja się właśnie z tym spotykałem już. Gdzie ja to miałem? W Maroko chyba? Czy w Maroko nie? Może w Dubaju to było?
Gdzieś byłem i gdzieś było ciepło i był karaluch. Dobra, bo gadam o tym, po prostu się nakręcam, ale dla mnie to jest tragedia życiowa. To, to jest po prostu najgorsza sytuacja, która mnie spotkała. Tragedia. Odkąd tu jestem, czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem, żeby tak mnie obrzydziło. Jedyne co to po prostu pakować tą walizę i nara. Czas na kawę. Tu mi kłaki kla- klatowe wystają. W ogóle wkurzają mnie trochę te włosy, że mi sterczą te rogi po przebudzeniu. Jakoś tak nie wygląda to zbyt YouTube'owo. Biorę sobie kawkę. Sobie też pomyślałem, że mogę w sumie zrobić na zimno z tym moim musem z marakui, w sensie tym miąższem. Ale czy ja mam ochotę? A w ogóle pokażę Wam, co kupiłem do tego makaronu, który będę dziś robić, bo to jest też luksusowe. Kupiłem śmietankę. Ona jest w ogóle chińska, to nie, to nie są znaki, bo może niektórzy nie kojarzą, to nie są znaki tajskie, halo, tajskie, tylko chińskie tu są. No i taka śmietanka po angielsku ma też napis whipping cream. E, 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 australijska, sto procent australijska. No ale to ona jest chińska czy australijska? Skąd ona pochodzi? Kurczę, nie wiem. Nie no, napisane jest, że australijska, ale znaki są tutaj chińskie. Malezja, to jeszcze w ogóle in-, to z Malezji pochodzi? A, czyli dobra, jest z Australii, ale dystrybuowana, czyli jakby sprzedawana i rozpowszechniana jest z Malezji. A tu jeszcze w ogóle są jakieś dane z Singapuru i Hongkongu. Ja kompletnie nie mam pojęcia, ale jest to australijska śmietanka. dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztowało chyba, czy mi się wydaje, czy to kosztowało piętnaście złotych, ale możliwe, piętnaście albo szesnaście złotych, ale to i tak nie jest taka, chociaż tutaj jest trochę większa pojemność, ale kosztowało dwadzieścia chyba złotych, dwadzieścia złotych za taki pojemnik jogurtu greckiego Meiji. No i myślałem, że to jest jakieś naturalne, a tu znowu jakieś dodatki, pewnie cukru, bo tu wszystko z cukrem dodają. A nie, nie dodali cukru, to może słodziki jakieś. No, ale mogę z owocami go jeść, on ma dosyć dużo białka, także taki jogurt dwadzieścia złotych. Bardzo niekorzystna cena, niekorzystna. I wczoraj jeszcze tą papaję kupiłem. No i makaron. A do makaronu gratis był w ogóle taki malutki majonez za free. Tak jak jest napis, za free był przyklejony, ale na pizzę sobie go zużyłem, żeby jeszcze podbić kaloryczność. Także tutaj mam makaron i paczka makaronu. To był chyba jeden z tańszych, raczej nie najtańszy, bo był jeszcze tańszy, ale kształt mi nie pasował, bo ja z truskawkami uwielbiam świderki. Właśnie świderkę sobie tutaj zakupiłem. No i tamte były takie jakiś dziwny kształt. Nie pamiętam już, co to było, ale nie podobał mi się kształt, więc wziąłem taki kształt makaronu i tu jest tego makaronu ile gramów? Oni zawsze tu ukrywają te dane. pięćset gramów. pięćset gramów makaronu kosztowało chyba osiem albo osiem złotych chyba. Coś koło ponad osiem wydaje mi się, że to kosztowało. Chyba dwa razy drożej niż w Polsce, ale teraz nie pamiętam, jakie są ceny takiego półkilogramowego makaronu świderki. Ale to można porównać nie jakoś drogi, tylko tak jakbyśmy brali z Lidla jakiś makaron, ten taki lidlowy. To jest raczej taka półka, jeśli chodzi o, o makaron. To nie jest jakiś tam, wiecie, super makaron, coś tam. Nie, to jest taki, taki zwykły. No i mam też truskawki. A czemu ja tą lodówkę mam otwartą? Aha, bo mleko chcę do kawy, bo jednak sobie z mlekiem strzelę kawę. Mam jeszcze ten ser, bo też ja całej śmietanki raczej nie zużyję do makaronu. Może sobie śmietankę dodam taką tłustą do kawy. Ja lubię. Ja właśnie nie wiem też, z czym te, ten makaron, bo są różne metody. Ja też nie pamiętam dokładnie, jak u mnie się w domu robiło, ale wydaje mi się, że makaron ze śmietaną się robiło i wtedy y, to się tak jakby robiło taki... O, muszę truskawki rozmrozić. O właśnie, no to dobrze, że ja tutaj sobie to przypomniałem, bo ja mam tylko mrożone. Były w ogóle wczoraj, bo ja byłem wczoraj w Big C, Big Cyce, Big Klamoty. No i w tych Big Klamotach to niestety truskawki świeże, taka malutka paczuszka dwieście pięćdziesiąt gramów kosztowały ponad dwadzieścia złotych, czyli za kilogram osiemdziesiąt. No także jak narzekaliście na ceny truskawek w Polsce, bo były takie komentarze, to teraz wiecie, osiemdziesiąt złotych mogą kosztować. Myślę, że dożyjemy wszyscy takich czasów, że w Polsce ta, w takiej cenie będą truskawki. Tu mam resztę tych truskawek z jednej paczki, już całą paczkę zużyłem. Do wody lubię dodawać. Także cała paczka zużyta. I mam tutaj jeszcze... Boże, czemu one są takie zamrożone na kość? Może ja mam za mocno ten zamrażalnik jednak włączony. W sensie tą lodówkę zrobię na trzy i pół, bo miałem na cztery, bo tu jest od jeden do sześciu. Od jeden do sześciu miałem na cztery, to wezmę trzy i pół. Bo ja mam dużo rzeczy czasem w lodówce i wtedy czytałem, że powinno się mieć niższą temperaturę. Tu mam taką porcję truskawek zmrożonych i jeszcze takim tasakiem otworzę sobie jakoś tak w rogu. No to nie będzie, wiecie, takie super prawdziwy makaron z truskawkami, no bo nie mam świeżych. Ale te truskawki są bardzo pyszne, bardzo w ogóle słodziutkie, tak jakby były słodzone, ale patrzyłem na skład i one nie są słodzone. Jestem aż w szoku, bo one są naprawdę pyszne. A skąd one w ogóle pochodzą? Czy one są z Tajlandii? Raczej nie. Aha, z Chin. To są chińskie truskawki chyba, na to wychodzi. A tamta paczka, nie wiem co to była za paczka. Też z Chin. No to Chiny tutaj są bardzo popularne. Kurczę, białą koszulkę pobrudzę sobie jeszcze truskawkową soką. Nie wiem ile tych truskawek. One też się rozmrożą, to tak bardziej sflaczeją. Kurczę, bardzo dużo jest tego szronu i będę jeść szron z truskawkami. No ale trudno, takie życie. Dobra, nie wiem, chyba to, taka miska wystarczy. Chociaż dobra, dam więcej, bo ja lubię. Truskawki nie są mega kaloryczne.
Jest nadal miska, po prostu dorzuciłem dwie truskaweczki, bo to wielką różnicę robi. Czy ja mam kostki lodu jeszcze? Nie mam. Bo mam kostkarkę do lodu taką, ale zapomniałem sobie zrobić do kawy. No i one teoretycznie chyba, żeby najlepiej się rozmroziły, to powinny w lodówce być i tak stopniowo, ale ja nie mam czasu, więc ja je zostawię tu w kuchni. Gdzieś je położę tu na blacie. I one tu szybko, bo tu nie ma klimy, także tu jest ciepło w tej kuchni, więc może nawet zamknę, o, zamknę drzwi od pokoju i tu będzie wtedy się zrobi taka <laughs> mini sauna, bo tu jest okno balkonowe, drzwi będą zamknięte, zimne powietrze nie wleci. To jest dobry plan, także klimat się czasem taki gorący przydaje. Kawka już jest praktycznie zimna, także ja sobie wlewam kawkę, bardzo czarna, mocna, no bo to espresso. Ale pachnie, o Boże, jakie to będzie pyszne. W sensie przeżywam, jakbym nie wiem co pił, ale ta kawka jest naprawdę pyszna, także się cieszę. Ja jeszcze doleję tak, żeby było pół, czyli doleję jeszcze wody i potem jeszcze mleka. Będzie po prostu kawka. Nie mam już słodzika niestety, a ja lubię taką kawkę na zimno sobie pić z yy, właśnie jakąś taką słodką, a nie mam słodzika. Ja w ogóle nie mam ani słodzika, ani cukru, więc to będzie i tak zdrowe, bo ja nie dodam do tego makaronu z truskawkami cukru, więc w sumie ja nawet nie wiem, jak to wyjdzie, bo w razie czego mam dojrzałe banany, to po prostu banana tam y, wciacham, no bo nie mam czym posłodzić, a powinno się chyba słodzić tak tradycyjnie makaron z truskawkami. No bo jeszcze mam te jogurty tego typu i one są tak jakby słodzone czymś, jakimś słodzikiem, więc może w sumie ja dodam taki słodki jogurt. Kurczę nie, ale ja lubię ze śmietaną. Tak mi się wydaje, że to jest takie oryginalne. Dobra, oryginalny <laughs> przepis, także ja jednak użyję śmietany, ale bez cukru, także będzie zdrowo, bo będzie mniej kalorii. Gadam, ale jeszcze tego i tak teraz nie robię, bo teraz sobie otwieram mleko. Muszę po prostu uciąć roga. I ja wlewam tak pół, a to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Tak, dlatego dużą dziurkę robię, bo patrzę, ile tego mleka wlałem. Chociaż ona jest ta kawa taka mocna, że może wleję trochę więcej mleka. Trochę więcej tym razem, bo ta kawa taka naprawdę, no podwójne espresso. Ale pyszna. Ja uwielbiam tą kawę, no ale nie zawsze kupuję, no bo jednak to trzy złote, tu trzy złote, tu trzy złote i to się, wiecie, już robi. To lepiej sobie kupić taką właśnie kawkę, czy rozpuszczalną, czy sypaną i sobie parzyć, uważam. I też bardziej ekologicznie, bo to w takim, nie wiem, czy ten kubek jest plastikowy, czy ja go w sumie wrzucam do zmieszanych, bo ja nie wiem, czy to jest papier, czy to jest plastik. Dziękuję, bo mam nadzieję, że życzyliście mi na, na zdrowie. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle plastik, czy to jest ten... Takie dziwne teraz te materiały. Dlatego lepiej moim zdaniem sobie robić kawkę w domu. Mam. Mm, ale pyszna mnie tutaj delikatnie pobudzi, bo już mi opadło ciśnienie. W ogóle muszę to łóżko przykryć moim tym.
Moją plandeką. Delikatnie mi już opadło ciśnienie po tej akcji karaluchowej. <laughs> Chryste macie. To wezmę po prostu i sobie tutaj, że tak powiem, narzucę. Narzucę sobie tą pelerynę niewidkę, żebyście nie widzieli tu mojego łóżka, które nie jest w ogóle rozwalone, bo nie ma kołdry, bo najczęściej kołdra szpeci łóżko. Jak jest prześcieradło, uważam, to wygląda spoko, ale ja zawsze to i tak nakładam, bo to też przed kurzem chroni trochę ten, jak to się mówi? Chroni prześcieradło, o, że to prześcieradło jednak, ale ja i tak zawsze lubię z rana mieć właśnie odsłonięte i z czasem otwieram wtedy okno, bo mam wrażenie, że to tak odparowuje to prześcieradło, trochę powietrza wlatuje pod, wiecie, tak się ten, a potem przykrywam, bo jednak to jest koc poliestrowy, także tutaj wszystko się tam kisi. O, zgubiony obiekt. Hmm, dziwne. To piję w takim razie kawkę i tu jeszcze robię, robię trzy miniaturki. Trochę lubię to, że YouTube daje możliwość testowania miniaturek, a trochę tego nie lubię, bo czuję, że muszę te trzy zrobić, żeby YouTube wybrał najlepszą. Niby mogę zrobić jedną, ale jak myślę sobie, kurczę, może jest taka opcja, to może oni to bardziej promują, jak jest film nagrany, yy, wgrany z trzema miniaturkami. Nie wiem, jak to tam. Wiecie, YouTube, YouTube'owe wyroki są nieznane. Także robię trzy miniaturki w takim razie i dopiję kawkę. Zobaczymy, co ten dzień tutaj przyniesie. Zrobiłem miniaturki trzy z takim widokiem. Wielkie, ciemne chmury nade mną.
Dlaczego sypiecie sól na me rany?